Za sieradzkimi strażakami bardzo pracowity weekend. Sobota to interwencja strażaków w jednym z bloków przy ulicy Sikorskiego.
W sobotę w bloku przy ulicy Sikorskiego o godzinie 19 wybuchł pożar komórek lokatorskich. Tam na miejsce zdarzenia zostało zadysponowane 7 zastępów Państwowej i Ochotniczej Straży Pożarnej. Po dojeździe na miejsce zdarzenia kierujący działaniami stwierdził, że doszło do pożaru komórki lokatorskiej. W wyniku tego pożaru wystąpiło silne zadymienie. Strażacy ewakuowali 35 osób z dwóch klatek bloku. Na chwilę obecną przypuszczalna przyczyna zdarzenia jest zwarcie instalacji elektrycznej.
Całkowitemu spaleniu uległa jedna piwnica, a wstępne straty oszacowano na 20 tysięcy złotych. Na szczęście nie było poszkodowanych. Znacznie więcej pracy mieli strażacy nad rzeką Wartą. Przez niemal cały weekend poszukiwali oni ciała 21-letniego mężczyzny, który wpadł do wody. W poszukiwaniach brały udział służby z terenu całego województwa łódzkiego, w tym pies tropiący, drony czy płetwonurkowie.
O godzinie 18:30 do stanowiska kierowania komendanta powiatowego w Sieradzu wpłynęło zgłoszenie o osobie topiącej się nad rzeką Warta na wysokości mostu kolejowego. Tutaj dyżurny zadysponował w pierwszym rzucie 6 zastępów Państwowej i Ochotniczej Straży Pożarnej. Po dojeździe na miejsce zdarzenia ten fakt potwierdził się. <clears throat> Na brzegu rzeki Warta zostały pozostawione ciuchy osoby poszkodowanej. Przystąpiono do przeszukiwania rzeki Warta po dwóch brzegach rzeki Warty. W pierwszym dniu działań niestety nie odnaleziono osoby poszkodowanej. Działania zostały o godzinie 22:30 przerwane. Wznowiono je w niedzielę o godzinie 9. Tutaj również zostało zadysponowane większe siły i środki do tych działań w celu już poszukiwania tej osoby zaginionej. I przy pomocy dronów osoba została namierzona, wydobyta z wody. Niestety już było za późno na ratunek.
Przyczyny okoliczności tego zdarzenia badają policjanci.